A, jaki piękny dzień, słuchajcie. Jestem w swojej rodzince creeperów. Tam jest wujek creeper, tam jest ciocia creeper, o, tam jest dziadek creeper i jak widzicie, sam jestem creeperem. Co się stało? Słuchajcie, ano stało się to, że dzisiaj udało wam się dobić trzy tysiące łapek w górę i jednocześnie prezentuję wam kolejną komendę, kolejny odcinek z wszechstronnej serii o Minecraft, więc bardzo dziękuję wam za taką aktywność. To naprawdę cieszy, więc jeśli chcecie, również możecie zostawić łapkę. Ale słuchajcie, to jest zwykły creeper, jednak dziwne jest to, że ten zwykły creeper, tak właśnie, ma diamentowy miecz. <laughs> Więc słuchajcie, dzięki tej komendzie możecie naprawdę robić fajne trolle waszym znajomym. E, chociażby z takim mieczem, atakujący creeper z diamentowym mieczem. Jednak bardzo fajna jest ta animacja tego chodzenia, jest to rzeczywiście prawdziwy creeper, więc jeśli zbliżycie się do kogoś, on rzeczywiście wybuchnie tak naprawdę. E, my tak naprawdę jesteśmy niewidzialni, a ten creeper po prostu podąża za nami, jednocześnie imitując wszystkie nasze ruchy i po prostu chodzi tam, gdzie my. Jest to bardzo mała komenda, jednak naprawdę bardzo fajna i było kilka komend, które zamieniają nas w creepera i według mnie ta komenda jest najlepsza, więc jeśli chcecie potrolować waszych znajomych, wybierzcie tą komendę, która działa na Minecrafcie jeden dziesięć dwa, czyli na większości serwerów, które teraz yy, w sumie są. Na Minecrafcie jeden jedenaście jeszcze niestety to nie działa. Fajne jest to jeszcze o tyle, że w każdym momencie, słuchajcie, możemy się zamienić w nas. Dokładnie, w naszą postać. I aby się zamienić z powrotem w Creepera, musimy wyrzucić Creeper Morph, e, taki oto itemek, na ziemię. Dokładnie, tylko nie grajcie w pierwszym osobowym trybie, ponieważ jak stoi ten Creeper, zasłania po prostu wam pole widzenia. A jak chodzicie, to jest rzeczywiście znacznie lepiej. Wow, zobaczcie, mamy łapki nasze. Oh god. Epickie, epickie. <laughs> e, więc lepiej grać na F pięć. No i co? Zaraz pokażę wam, jak tą komendę zainstalować. Jest to naprawdę bardzo prosta, szybka komenda, więc yy, zaraz to na pewno mm, ogarniecie. No dobrze, czyli patrzcie. Shift, zamieniam się w człowieka, Q, teraz wyrzucam ten przedmiot i znowu jestem creeperem. Czyli jeszcze raz, Shift klikam, czyli kucam, jestem człowiekiem, e, wyrzucam ten przedmiot z łapki Q i znowu jestem creeperem, więc bardzo fajna i prosta sprawa. No dobrze, słuchajcie, w takim razie jak tą komendę zainstalować? No co tam? Creeper kontra creeper?
Lepiej nie, ponieważ jak włączę teraz do survival... A czekajcie, aż włączę, bo co? No chodź tutaj. Co mnie atakujesz? Ziomek, ja swój jestem. No dobra, czyli niestety to, ta komenda nie działa w taki sposób, że e, creepery nas omijają, a szkoda, bo to byłoby naprawdę fajne. Woo! Okej, dobra, koniec tego. Chyba ten creeper jednak jest nieśmiertelny. Z tego, co próbowałem go zabić, to udało mi się. Um, ale tutaj widzę, że jakoś nie mogę. <laughs> Dobrze, e, w takim razie oczywiście na starcie potrzebujecie command blocka, czyli to, co mam tutaj. Wpisujecie komendę give mał... <gasps> I padłem. I padłem, kurde. No dobra, tutaj jest spokojniej. O, właśnie tak. Tą maszynkę, tą maszynkę musicie <laughs> zrobić, e, którą zrobiłem tutaj. Ale zrobimy sobie jeszcze raz, czyli give małpa player command block. Kładziemy takiego command blocka, e, oczywiście na kreatywie. Tak, wklejamy komendę, którą macie w opisie i klikacie always active i done. No i mamy sobie taką mm, komendę już zainstalowaną. E, co teraz musicie zrobić? No to niestety nie jest takie łatwe. Jeśli chcielibyście na przykład grać na survivalu i zrobić się takim creeperem, to potrzebujecie niestety e, głowę creepera, co jest dość trudne do znalezienia. Następnie przyda wam się jeszcze proch, czyli gunpowder, który gdzieś tu powinien być, i wyrzucamy wszystko razem i powstaje nam, słuchajcie, Creeper Morph. I teraz oczywiście wyrzucając możemy stać się creeperem. Klikając Shift, jesteśmy człowiekiem. O. A! O, o. Coś zepsułem? Patrzcie, co jest grane. Bo są dwie te maszynki, wiecie? Dlatego to wszystko się zepsuło, więc dwie maszynki działają naraz i po prostu to się baguje, więc trzeba to zniszczyć. Kurde, teraz to ja tego nie zrobię. Ale beka. Dobra, więc pamiętajcie, kładźcie jedną, e, <laughs> jedną maszynkę na waszym świecie, ponieważ jeśli będą dwie, to wszystko wam się zbaguje. To jest też istotne, ale chyba nikt normalny e, nie kładzie dwóch maszynek, tylko ja, jeśli pokazuję poradniki. No dobrze, słuchajcie, dziękuję wam jeszcze raz za dobicie pięciu tysięcy łapek w materiale pod tytułem mm, Antygrawitacyjny łuk. E, cieszę się, że film wam się spodobał. Em, no i dziękuję wam jeszcze raz za taką aktywność. Dobra, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!